Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Słowem wstępu, kilka dni temu byliśmy z moim bratem na koncercie zespołu Manowar w Berlinie i powiem wam szczerze, że dawno tak dobrze się nie bawiłam i szczerze był to jeden z lepszych koncertów, na których byłam w całym swoim życiu.
All hail Manowar.
I przez tę taką epickość zespołu Manowar zostałam zainspirowana do narysowania naszej drużyny z D and D w stylu takich starych okładek heavy metalowych. I co do samego zespołu Manowar, to muszę przyznać, że jest on w moim życiu już całkiem długo, bo pamiętam, jak razem z bratem słuchaliśmy go w latach gimnazjalnych, jak ja byłam w gimnazjum, a to było no już ponad dziesięć lat temu, czyli trochę czasu minęło. I jako taki mini fun fact mogę wam powiedzieć, że piosenka Battle Hymns była jedną z pierwszych piosenek, jakie nauczyłam się grać na gitarze basowej, bo ciekawostka na mój temat, grałam kiedyś na gitarze basowej. Ogólnie w temacie muzyki chciałabym wam jeszcze opowiedzieć o tym, że w pewnym momencie swojego życia wpadłam w taki, że tak to nazwę, muzyczny elitaryzm i przestałam słuchać zespołów, które lubiłam, czy to w gimnazjum, czy wcześniej, czy później, bo miałam takie głupie przeświadczenie, że muzyka, żeby była wartościowa, to musi być jakaś niesamowicie odkrywcza, musi mieć przekaz, musi mieć głębię, coś musi po prostu sobą <laughs> przekazywać. I wtedy zespoły typu Manowar, w których myślę, że około dziewięćdziesiąt procent piosenek jest o tym, że kochają metal albo że się biją na miecze. Dla mnie wtedy to był największy muzyczny obciach, jaki może istnieć. No bo, bo jaką to ma wartość? Jaki to ma przekaz? Co to nowego wnosi do świata muzyki? Na szczęście w porę się opamiętałam i zrozumiałam, że muzyka i sztuka ogólnie, przynajmniej dla mnie, ma największą wartość, kiedy po prostu <laughs> sprawia mi przyjemność. I przestałam się wstydzić tego, że lubię się pobujać do Zenka Martyniuka, bo tak, bardzo lubię Zenka Martyniuka, lubię boys bandy i lubię dość kiczowaty heavy metal spośród wielu innych gatunków muzycznych. Więc mam nadzieję, że na przestrzeni lat ta taka kultura cringe'u będzie powoli zanikać i ludzie po prostu przestaną wyśmiewać innych ze względu na to, co po prostu lubią.
Dobra, koniec tego rantu, nie na temat. Wracamy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli naszej drużyny do D and D. Akurat na Speedpaincie jest rysowany Naven, więc opowiem Wam trochę o Navenie. No więc Naven jest łotrzykiem, który wychowywał się w małej wiosce koło drogi razem ze swoimi rodzicami i swoją siostrą. Ze względu na to, że Naven jest niezdarny i pechowy, to jego rodzice nim gardzili i z tego samego powodu, w sensie z powodu tej niezdarności, ma też bardzo dużo blizn na swoim ciele. I muszę się przyznać, że na początku myślałam, że to są jakieś znamiona albo tatuaże i przepraszam, że na początku właśnie rysowałam go w ten sposób, że one były takie bardzo, bardzo symetryczne i regularne, ale teraz już wiem, że to są blizny. Wracając do historii Navena, to pewnego <laughs> słonecznego, jak podkreślił Ross, dnia zdarzył się wypadek, o którym jeszcze nie wiemy, co to się wydarzyło, bo jest to tajemnica. No, zdarzył się wypadek i Naven został wygnany ze swojego domu przez rodziców. I od tamtej pory włóczył się po świecie do momentu, w którym nie spotkał małej drużyny. Domyślam się, że chodzi o naszą drużynę, naszych postaci w D and D. I ta drużyna go przyjęła w swoje progi, pomimo tej niezdarności i pomimo tego całego pecha, który mu doskwiera. I Naven zaczął traktować tę drużynę jako swoją rodzinę i z tej okazji postanowił im po prostu pomagać. Z rzeczy, które musicie wiedzieć o Navenie, to jeszcze kocha sowy, te ptaki, i również kocha przemoc. Od siebie dodam jeszcze tyle, że na pewno rysowałabym go dużo częściej, gdyby nie ta przeklęta kamizelka z piór, której no po prostu nienawidzę rysować. Ale dobra, przechodzimy do następnej postaci, czyli do Wistela. I z Wistelem jest o tyle, w cudzysłowie, problem, że Neos nie mogła mi za bardzo zdradzić jego historii, bo byłoby to sporym spoilerem, dlatego ta historia będzie przedstawiona w takim dużym skrócie. No więc Wistel, prawdopodobnie w celu zadośćuczynienia za pewne swoje działania z przeszłości, zwrócił się o patronat do Iomedae. Nie wiem, czy tak się wypowiada nazwę tego bóstwa, więc jeśli coś przekręciłam, to przepraszam.
I został klerykiem sprawiedliwości i ceną za to były jego oczy i całe jego poprzednie życie. I Iomedae dała mu ciało zrobione ze statuy anioła, która stała przy mauzoleum na lokalnym cmentarzu. I głównym celem Wistela jest pomaganie ludziom i też dlatego dołączył do gildii poszukiwaczy przygód, bo też dowiedział się od lokalnych mieszkańców, że właśnie w taki sposób będzie mu najłatwiej pomagać ludziom. Co do samego rysowania Wistela, to sam etap szkicu był dla mnie, nie wiem dlaczego, strasznie mozolny. Bardzo ciężko mi było na początku rozrysować sobie tę zbroję, ale jak już miałam skończony ten etap szkicu i, i miałam zaznaczone, jak ta zbroja powinna wyglądać, to bardzo fajnie mi się ją e, cieniowało. Wistel posiada też całkiem sporo skrzydeł, ale w porównaniu do kamizelki zrobionej z piór, skrzydła rysuje się dużo, dużo przyjemniej i nie sprawiają mi one akurat żadnego problemu takiego, że się <laughs> męczę rysując to. Ale ogólnie bardzo lubię design Wistela i bardzo lubię go rysować, mimo to, że no też nie rysuję go za często. A powinnam. W międzyczasie przypomniałam sobie, że Naven ma na rękach jeszcze takie siatki, więc je dorobiłam i następnie przeszłam do robienia Zariana, czyli mojej postaci. O Zarianie więcej mówiłam w filmiku, w którym robiłam jego genderbend, więc jeśli go nie widzieliście, to no zapraszam, możecie sobie zobaczyć. A jeśli Wam się nie chce oglądać, to oczywiście nie zmuszam. A z takich rzeczy, które powinniście wiedzieć o Zarianie, no to jest on klerykiem, jest okropnym marudą, lubi ryby i lubi szkielety. To w sumie tyle. Co do samego wyglądu Zariana, no to nie tak dawno robiłam redesign tej zbroi, którą on nosi, no bo na samym początku kampanii on miał taką podstawową zbroję i ja wtedy no, nie wykazałam się w ogóle kreatywnością i zrobiłam ją taką bardzo, bardzo basicową i no, musiałam ją zmienić, no bo na przestrzeni tej naszej właśnie kampanii on zdobył nową zbroję i postanowiłam właśnie ją z, no, zmienić, zaprojektować tak troszkę od nowa. Ale przy tym wszystkim zapomniałam o tym, że on ma jeszcze tarczę i zapomniałam całkowicie o zrobieniu tej tarczy, więc tutaj na potrzeby tego rysunku została wykonana z mojej strony mega improwizacja i po prostu na pszykaniu wymyśliłam ten wzorek na tej zbroi, <laughs> Boże zbroi, na, na tej tarczy, żeby ona chociaż trochę pasowała do tej zbroi, ale wydaje mi się, że nawet, nawet ładnie to wygląda, że taki motyw y, kwiatowy i, i motyw księżyca jest nadal zachowany. Nie ukrywam, że tych wzorków to mi się nie za bardzo chciało rysować, to są po prostu jakieś takie esy, floresy, co mają po prostu symbolizować, że coś tam się dzieje <laughs> na tej zbroi, że tam jest jakiś wzorek, ale jest on na tyle taki niekonkretny, że no tak naprawdę można tam narysować cokolwiek i to będzie działało po prostu. A buławę wkleiłam z rewki, bo mi się nie chciało jej rysować od nowa. I na sam koniec został mi Luciel i przez to, że wcześniej zrobiłam trzy całe postacie, to no nie ukrywam, że, że przy robieniu Luciela byłam już na tyle zmęczona, że niektórych elementów nie chciało mi się na tym rysunku zaznaczać, na przykład wzorka na jego koszuli, więc mam nadzieję, że aż tak tego nie widać, że już byłam po prostu zmęczona trochę. Co do samej pozy, w której został Luciel umieszczony, to uznałam, że całkiem śmieszne będzie zrobienie z niego takiej, że tak powiem, damy w opałach, w nawiązaniu do właśnie tych takich starych okładek heavy metalowych, gdzie na pierwszym planie jest jakiś taki wielki wojownik umięśniony z jakimś takim gigantycznym mieczem albo toporem i właśnie gdzieś tam koło niego siedzi jakaś taka goła baba i się świeci albo coś. Pomyślałam, że akurat ze wszystkich postaci Luciel jak najbardziej pasuje do tej roli. Co do samej historii Luciela, to przeczytam wam, co mi wysłał Wicek, bo myślę, że zasługujecie na to, żeby usłyszeć tak dobrze napisany tekst. Uwaga! Backstory. Rodzice Luciela byli podróżnikami i często opowiadali mu o wyprawach, na których byli. Dostał od nich lirę i zainspirowany historiami, które słyszał, zaczął pisać własne ballady i powieści. Podczas jednego z wyjazdów jego rodziców napadnięto na wóz, którym jechali. Nie przeżyli. Od tamtej pory Luciel wychowywał się u babci w biedzie i dorabiał sobie, gdzie tylko mógł. Najbardziej lubił jednak granie swoich utworów w pobliskiej tawernie, dlatego został bardem. Nie wiem jak wy, ja naprawdę wzruszyłam się czytając tę historię i bardzo dziękuję Wicek za nadesłanie mi tego opowiadania. No i powoli zbliżamy się do końca odcinka. Tutaj już robię tło. To tło było też tak trochę improwizowane, ale wydaje mi się, że akurat udało mi się nim oddać klimat tych takich starych okładek i wydaje mi się, że wygląda całkiem w porządku. Jeszcze w międzyczasie popoprawiałam jakieś takie pojedyncze wystające linie, gdzieś tam jakieś takie niedokolorowane obszary, obszary, które mi właśnie powychodziły poza line art, jakieś takie właśnie pojedyncze, estetyczne poprawki podorabiałam. No i właśnie.
Cały rysunek był zrobiony w skali szarości, bo od samego początku miałam w głowie pomysł, że pokoloruję go mapami gradientu, bo no byłoby za dużo roboty dla mnie i chyba bym sobie wyrwała wszystkie włosy z głowy, jakbym miała wszystkie te elementy kolorować osobno, więc właśnie postawiłam na mapy gradientu, z nimi też się tam trochę pobawiłam, żeby to jako tako wyglądało, żeby to było po prostu pomarańczowe. I koniec końców jestem całkiem zadowolona z efektu końcowego i było to całkiem ciekawe doświadczenie, więc tak się prezentuje skończony obrazek. Mam nadzieję, że Wam się podoba i mam nadzieję, że filmik również Wam się podobał i że fajnie Wam się słuchało tego, co mam do powiedzenia. Więc dziękuję za oglądanie i na razie!